Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lukasz pięć sześć cztery, a to jest gra Penumbra, Czarna Plaga. I ostatnio skończyliśmy w tym oto miejscu. Tu jest blat. Na dworze, na dworze, Jezus Mario. <laughs> Y, za drzwiami słychać jakieś dziwne dźwięki, jakby przełączanie dźwigni. Ja mam srakę troszeczkę. A tu są ślady łap. I mam schiza, bo... Fuck, zapomniałem o tym. No i praktycznie rzecz biorąc, gdzieś tu lessi biegają. O! No ale po co są te te światła? Ja wiem! Chyba pamiętam to, jak kiedyś oglądałem let's play takiego gościa. Polaka oczywiście. I teraz tam będzie szło wejść, bo pamiętam, że tam nie dało się wejść. Kurwa, masakra. Przepraszam. Możesz ty w mordę jeża. Ja pierdzielę. Ale tu byłem przecież. Nie straszcie mnie, ludzie. Jezus Maria! Kurwa, tego się nie spodziewałem. Przepraszam za przekleństwa. Ja pier... To są te lessi na pewno. Ale odsuniemy może troszeczkę. Ja pierdolę, jakie to jest... Co to za dźwięk na F? Latareczka. Ja pierdolę, to idzie dostać zawału. Ja się boję, że mi gdzieś tutaj zaś wyskoczy taki schiz. Jezus Mario!
Pione ciała!
Nie!
Wy chyba jesteście jakoś tak zaprogramowani, żeby pakować się w najgorsze kłopoty. Ja tutaj stracę jakąkolwiek wrażliwość.
Fuck. Co to jest?
Tu nie dało się wejść ostatnio. Chyba... Czemu te światła się zapalają i zgaszą? Mi się wydaje, że nie wolno w świetle iść. Ja pierdzielę, ja się boję. Albo tylko w świetle. One się boją światła chyba. Fuck off, jakie to jest długie, kurde. Jakiś kolo. Na jego ciele widać ślady po ugryzieniu i pazurach. Ja nie widzę.
Karty kodowe! Nie cierpię kart kodowych!
Eee, karty kodowe.
Można wiedzieć, co stało się ze starymi dobrymi ryglami i kłódkami?
O fuck, teraz trzeba się wrócić. <laughs> O nie. What the fuck, co ty masz tutaj? O kurwa. No chyba was Bóg opuścił. Nie, ja wolę latarką. No nie da rady, no przecież to się gasi w drugą stronę. Nie dam rady. Fuck, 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 bitch, bitch. I gasną światła już po mnie. Fuck, fuck. <laughs> Nie! Masakra! I zaś coś się stało, takie... A jeżeli... Nie, no nie da się tak. Nie wiem, jak to zrobić. Naprawdę. J, J, nie, to do notatki. Do zrobienia. Muszę znaleźć kartę kodową, dzięki której wejdę do pomieszczenia badawczego, gdzie czeka na mnie Ambel. Ambel, Ambel. Ambel na mnie czeka. Fuck, ja się boję. Aha. Pomyślmy, jak to zrobić. One gasną do przodu i do tyłu. No ale... No i chwila, i teraz biegnę. Które się świeci cały czas chyba. No i pięknie. Jezus!
Nie czaję, naprawdę. Nie czaję tego. Fuck, postoję. Dziękuję, postoję. No i? Tam nic nie ma, nic nie ma. Niam, niam, niam. No i co teraz? No ja nie wiem, no ja nie wiem, no ja nie wiem! Wow, otwieraj te drzwi, bitch. A jak będę szedł z latarką? No i gaśnie po kolei. Do samego środka. Do samego środka gaśnie. Bez sens, bez sens. Najlepsze jest to, że mnie gryzie powietrze. Bo ja nie widzę tu żadnych lessi. Bez sens. Nie, nie, nie wiem, nie wiem, naprawdę. Tu żadnego wyjścia nie ma. A może spróbuję na beczkę wejść? Ciekawe. Patrzcie, jaki schiz. Widzieliście to? No, bez sens, ja nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie wiem. Kochanie, ja nic nie wiem. Nie pytajcie mnie, nie wiem. Nie spotkałem jeszcze ciebie. Pierdalaj. Jaki bezsens. Nie podoba mi się. Nie. To mi się nie podoba. O nie, to mi się nie podoba. To jest głupie. Może tu trzeba stanąć. Aha! I teraz. No. Teraz. Kurwa. Ale już, już, już jakieś postępy robimy. Więc już wiemy, że trzeba mięsnego jeża zjeść. Żartuję. <laughs> Że trzeba stanąć tam. Jak jest ta decha. Biegniemy. Tutaj to nie gaśnie. Tak więc stoimy tutaj.
Ale i tak nie da rady. No i teraz już tu jest ciemno. Chwileczkę, zapala się od początku aż do samego końca. Czyli do samego końca nie, no nie pasuje. Ja wiem, jak to trzeba zrobić. Trzeba poczekać chyba, aż to wszystko zapali się i zacznie gasnąć. Nie, no niemożliwe, no to jest nie tak. Jakoś to dziwnie gaśnie. No teraz dobrze było. O! Tam. Tu gaśnie. Tam się teraz... I teraz tu się będzie zapalać. O! Teraz. No wyczailiśmy to, no nie mogę! No. Pierdalać psy. Przepraszam cały czas za przekleństwa. Mam... To tutaj było. No, ale teraz będą odbytogłowy latać. Te pedały. Jakoś sobie damy radę, jasne, że damy sobie radę. Dostanę z zawału, posram się w majty, ale co tam. Jakoś to przejdzie.
No i co? Zamierzasz pozwolić jej gnić tam jeszcze kilka godzin, żeby naprawdę doceniła twoją pomoc? A może wypuścimy ją już teraz i wykorzystamy, póki jest osłabiona i bezbronna? Rozumiesz, co mam na myśli? Łapiesz? <laughs>
O, o. O, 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 bitch, bitch, idzie bitch, idzie bitch, idzie bitch. Fuck. Fuck. Fuck, nie, nie. Nie, mamo, nie, nie, nie. Spieprzaj! Spieprzaj, bitch! Oj, jaka głupia bitch, walnę go. Kurde! Nie zaczaił, nie zaczaił, jest. Nie zaczaił. Jak się wystraszyłem.
Fuck, ani drgnął. Fuck, wraca się. Nie ruszaj się! <laughs> Nie! Fuck, fuck. Tam były otwarte drzwi, fuck. Fuck, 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 biegnij! Kurde! Nie wiem, gdzie ja biegnę. No nie. Głupia bitch. Ja pier... Fuck. Zamykaj! Nie wiem, gdzie ja jestem. Aha. Fuck, otworzył te drzwi. Jak on mi tu wparuje, to mnie zabije. Na stopę. Na stówę. Fuck. Spieprzaj. Dobrze, kochani, w tym miejscu kończymy w bardzo stresowej atmosferze. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i usłyszenia w następnym odcinku. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Na Facebooka wchodźcie, bo tam cały czas jestem bardzo samotny, bo tylko kilkanaście osób mnie lubi, a z tego może kilka pisze coś ogólnie. Także wchodźcie, yy, uczestniczcie w życiu, no jeśli chcecie zobaczyć odcinki kolejne i moje schizy. Także dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!